Witōm wŏs, kochani, w mojej kuchni. Ostatnio na święta wielkanocne, przed świętōma wielkanocnymi dostałach paczka ze sklepu Polska Shop 24. To je polski sklep w Niymcach. Ôn sie w sumie znajduje w Berlinie. Ôni tyż majōm, sprzedŏwajōm stacjonarnie, ale tyż sie wysyłkami zajmujōm i wysyłki sōm bardzo szybkie. Jŏ sie zamōwiła wczora pora produktōw. Wczora chyba do, teroz niy wiym, do 12 żech wysłała zamōwiynie, zrobiła i dzisiej ô 1 już miałach to w dōma. Także z Berlina do Monachium bardzo szybko przyszło, no. Zamōwiłach se tak, no niy dużo tych rzeczy, ale wiycie, jak ktoś tam chce, ktoś niy mŏ, abo ktoś niy chce teroz jechać w tych czasach, bo wiycie, wszyndzie pozamykane, a na zakupy jak sie ktoś idzie, to jeszcze przed świyntōma, to te wszyske sklepy bydōm fol, fol ludzi i to jeszcze kolejki bydōm na dworze, bo tyle ludzi w sklepie niy mogło być, to możecie sobie zrobić zakupy online i ta firma wōm wyśle wōm te składniki, co bydziecie chcieli. No. Dużo niy zamawiałach, bo my tyż tu, no, w dōma bymy siedzieli ôba, na świynta ôba, no, ôba z dziećmi, ni? Także zamōwiłach coś potrzebnego, to co jŏ potrzebuja i już wōm chciała pokŏzać, jŏ ôtworzã ta paczka. Zarŏz z wami. Czekejcie, no sie tu nastawiã. Sam mōm brzuch jak w ciąży, prawie sie zupy pojadłach. Jŏ musza prziniyś naprzōd, czekejcie. Myślã, że sam widać, czekejcie jeszcze. Tak, to okej. Tak to ôtworzã. Nōż, potrzebuja nōż ôstry. Ach, niy ma zaś sam noża ôstrego. Tu mi chop krzōnkoł. No, ôtwarłach. Okej. Zamōwiła sie herbata z morwy białej, bo tu jakoś niy umiałach dostać. Szukałach, ale niy umiałach dostać. To jedno. A, dali mi je mleko w proszku, 500 gramōw, bo zamōwiłach sie i składniki, a potym jeszcze wysłałach to wszystko, a potym jeszcze napisałach na kōńcu, że kurde, zapōmniałach ô mlyku w proszku. Jednak mi wsadzili mleko w proszku. Barszcze, bardzo lubiã te barszcze ekspresowe. Ja wiym, niektórzy niy lubiōm takich zupkōw ekspresowych, ale tyn barszcz bardzo lubiã. Taki, wiycie, chce mi sie coś słodkiego, niy słodkiego, słonego, to sie zawsze zrobiã na szybko we szklaneczce, no. A tu pisze: ważne, że dbamy o wasze zdrowie i barszcz z buraków uprawianych w Polsce i I niyważne, co tam z tyłu je, ważne, żeby pasowało. I tak nos szczepiōnkōma zatrujōm. Czekej, co tu je, tyn mōj syr? Twaróg sie zamōwiła do pierogōw. Ja. Niy. A, ananasowy tyn dżym, bo niy umia tu znojś. Kiedyś robiła ciasto, znalazłach tu, ale jakoś niy robiã już. Niy widziałach dugo tego dżymu. Potym kabanosy. Kapusta sie chciała se zamōwić do pierogōw. Tu sōm te słodkości dlŏ dzieci. Tu jeszcze kabanosy. Chyba mi za wiyncyj naciśli, jak zamōwiła. A tu sōm, aha, tu jeszcze sōm kabanosy. I tu sōm rzeczy chłodzōne. Czekejcie, to wyciōngnã. Tu zamōwiłach sie dwa kucharki. Zaroz bydzie fala hejtu. Fto niy używo, to niy musi, fto niy lubi, niy musi. Jŏ czasami używōm. Nieczynsto, z wami gotuja bez kucharka już, bez wegety, jak już wiycie, ale ôd czasu do czasu lubiã zużyć. Tak jak kostki rosołowe. Nikt nigdy niy używoł, ale zawsze w sklepie ich niy ma. Ubywo, no okej. A tu sōm rzeczy schłodzōne, kiełbasa sie zamōwiła. Także fajnie jest upakowane, jest taki tyn, jeszcze zamrożōne, widzicie. Także bardzo dobrze jest zapakowane. Ja to może tak ôdwrōcã, żebyście widzieli. Aha. No, twarożek sie zamōwiła, tyż do pierogōw bana robić. Niy wiym, czy z wami bana pierogi robić, trzeba kiedyś pokŏzać, bo jŏ niy umia lepić. Robić umia, ale niy umia lepić, mi to dugo czasu zajmuje. Mōm maszynka, ale jakoś niy umia z tōm maszynkōm robić. Lubia takōm kōnserwowōm szynka. Bardzo lubia. No a tu sōm wuszty i... A krokietōw niy zamawiałach. Zamawiałach wuszt i zamawiałach... Niy wiym, musza ôbejrzeć. Niy, tego niy zamawiałach. Dziękuję bardzo. Przysłali mi sami. Okej. I dwie ône mi wysłali. Także to sōm take polske składniki, co jŏ chciała. Tak w sumie, co No, to sōm rzeczy take, co jŏ chciała, niy tam, że richtig mi potrzeba na świynta, bo na świynta to wiycie, to jŏ tak w sumie uszka sie już zrobiła, pierogi sie zrobiã z tej kapusty zarŏz, niy zarŏz, kiedyś tam w nastympnym tygodniu sie zrobiã, ale z tej kapusty i grziby mōm, na grzibach była w tym roku, tak że trocha sie ususzyła grzibōw i sie zrobiã z leśnymi grzibōma. No. I potym sie je zamrożã. Niy wiym, może wōm pokŏżã, może niy. Musza potrynować, bo jŏ mōm takõ maszynka, może żeście widzieli kiedyś na samym poczōntku moich filmōw, prōbowałach robić pierogi chyba inne. Ale to były take do pieczynia. Ja, ze grzibōma i kapustōm, ale to były take zapiekane w piekarniku z ciasta na pizzy. Take fajne jakby, no take chrupiōnce. I niy wiym, czy chyba żech pokazywała, bo ta maszynka takõ, co mōm do pierogōw, ale jakoś mi to niy wychodziło. Musza nad tym potrynować. Dzisiej widziała taki fajny filmik na Facebooku, jedna babka tam robiła i jakoś jej to wychodziło fajnie, no. Musza potrynować. Jak mi sie udo, to zrobiã, pokŏżã wōm ruske pierogi, jak robiã ruske pierogi, no. <clears throat> A tak niy wiym, co jeszcze by było tu pedzieć. No, pŏra ôsōb mi właśnie pisało, kiedy zrobiã vloga, bloga, tak, wiycie, zakupy przed świyntōma. Julia tako je, niy Julia, Jezu, teroz niy wiym. Jedna mi zawsze pisze, kiedy badzie vlog, kiedy badzie vlog. No ale tak natchnienia nigdy niy miałach i no także widzicie, zamawiejcie. Kto niy mŏ dostympu do sklepōw, daleko do sklepōw mŏ, abo niy mŏ auta, abo autobusy niy jeżdżōm, abo sie korony boi, boi sie wyłazić z dōmu, to możecie tam zadzwonić, zamōwić to polskiego, bo wszystkie, link był na dole w opisie. A kto w Berlinie miyszkŏ, czekejcie, ôni majōm, czekejcie, ôni majōm sklep w Berlinie na, czekejcie, musza tu przeczytać, bo jŏ ślepŏ. A to sōm małe literki. Falkenseer, jŏ tu pokŏżã. Tu moje zakryjã. Tu. Tu sie przeczytejcie. No to możecie tam zamōwić. Kto niy chce wyłazić, kto niy chce lotać po sklepach, gdzie dużo ludzi i czekać kolejki na dworze tak przed świyntōma i kupować, no czekać, żeby ekstra tam kiełbasa polskõ mieć abo coś, to sie możecie ôszczędzić czas, nerwōw i einfach zamōwić. W Berlinie to chyba dosyłka 24 godziny, ja. U mie to trwało 24 godziny. Kawał drogi było, ale doszło, widzicie. DPD, u mie DPD doszło.
Także bardzo, bardzo szybko. No i świeże rzeczy to sōm, jeżech bardzo zadowolōnŏ. Bardzo żeście chcieli vloga, jedna widzka mi zawsze pisze, że mŏ w kōńcu vloga zrobić. I jedna ôstatnio mi napisała, wczoraj chyba, czy przedwczoraj, że mŏ zrobić jakeś tam, wiycie, zakupy, niy? No to zrobiłach zakupy. Akurat sie tak złożyło, że zakupiłach polske produkty. A ta, czekejcie, biała morwa biała to tak niby na hamowanie apetytu, bo jŏ, wiycie, jŏ żratrã jak nienormalnŏ. Dwa razy dziynnie po jednyj filiżance. Musza sie zrobić. Zarŏz sie zrobiã. Pana pić, kurde, rozdrapałach sie tu i mi krew leci. Pokŏzać wōm? Niy pokŏzã. No, dobra, włosy mi sie niy ukłŏdajōm ôstatnio, niy wiym. Chyba przez ta zima. Co jeszcze? Dzieci w dōma siedzōm, to znaczy jeszcze niy, jedna dziołcha już w dōma siedzi, u nŏs je tak ôd klasy, ôd dwōch dni, ôd środy, dzieci z klasy ôsmej, ôd ôsmej klasy siedzōm w dōma, młodsi muszōm chodzić do szkoły, także trocha marudzōm, bo ta nojstarszŏ siedzi w dōma i musi sie uczyć. Ôna tam w sumie niy mŏ takij digitalnyj lekcji, rŏz ta chyba miała przez całe te, ôd marca w sumie, co to było te nauczania, to niy miała, digitalne nauczania, niy miała tego. No tak, wiycie, przez e-mail dostała zadanie do ôdrobiania, to co zrobiła, musiała to wysłać, e-mail zaś nazŏd do nauczycielki, a tak to dwa razy na kwarantannie była ôstatnio i terŏz już zamknyli jej szkoła, no ta klasy ôd siōdmej, niy ôd siōdmej, ôd ôsmej, chyba ôd ôsmej, dziewiōntej klasy zamknyli i siedzi w dōma. I w zeszłym tygodniu miała ino rŏz, chyba, niy wiym, może przez godzina takõ jakoś digitalnõ lekcyjõ, no. Ale tak to niy musi. A te młodsze dzieci łażōm i marudzōm. Synek w ôgōle niy chce stŏwać do szkoły. Tamta stŏwŏ. A jeszcze wōm coś pokŏzã. Koleżanka dzisiej ze starej roboty spotkach, to mi dała pōł tasie nudli. Ja take rzeczy, co niy potrzebowała, bo w sumie ôna tego niy je, a jŏ tam, wiycie, jŏ tam zawsze coś zrobiã. I nudle mi dała, zarŏz wōm pokŏżã. No muszã do gōry siyngnyć, bo se niy ma miejsca. No, dała mi nudle take. Wiycie, te muszle sroge, to tak planujã z tym zrobić, wiycie, nadziewane te muszle. Potym jeszcze dała te take sroge, to tyż idzie fajnie nadzioć. No.
I potym jeszcze take kolorowe, fajne. To tyż musza coś skōmbinować, niy wiym. Jo by tak chciała jakiś przepis zrobić. Dejcie mi jakeś namiary na przepis na te kolorowe nudle. Żeby niy zepsuć tego koloru, tego kōntrastu, wiycie, bo jak sie fajnie na talerz do take kolorowe nudle i pomarańczowy sos, sos pomidorowy mi sie ôdbiło po tyj wodzie. Pomarańczowy sos, jak sie na to poleje, to już niy bydzie take fajne na ôbrazku. Ja se mi sie po tyj wodzie i tyj zupie ôdbiło. No, napiszcie mi, dejcie mi pōmysły pod kōmyntarzym, w kōmyntarzach na makaron. I tam mi dużo rzeczy jeszcze da, ale niy chce mi sie wyciōngać, bo sōm w szafce schowane, no. Co jeszcze, kochani? Niy wiym, co by wōm tu jeszcze pedzieć. Jakoś, jo tak jakoś niy mōm natchnienia teroz do gŏdaniŏ. Niy mōm ô czym. Rzeczy tam niy kupowała dlŏ dzieci, prezyntōw jeszcze niy mōm. No dobra, kochani, to by było na tyle. Jak mi sie coś udo upiec w nastympnym tygodniu, to wōm tyż to wciepnam, albo w piōntek, albo w niedziela, niy wiym jak z piōntki. Ôbejrzã, bo zaczōnach, kochani, znalazłach se praca. Na razie, wiycie, tam ôkres prōbny. Ôbejrzymy, co to bydzie po świyntach, tyż niy wiadōmo jak dugo, bo wiycie, korona, to wszystko zawrzić u nos w Niymcach po świyntach, no także na razie robia, w sobota idã do roboty na cały dziyń, także w sobota niy bada miała czasu, w nastympnym tygodniu tyż ida na wtorek, środa, a potym zaś sobota, no ja, tak po 12 godzin. Na razie wōm niy powiã gdzie, niy zdradza wōm tego, jak mi to wszystko fajnie klapnie, to po Nowym Roku wōm nagrōm może vloga i wōm ôpowiym, co i jak, no. <laughs> No dobra, kochani, jo to wszystko zaroz pochowia, to syry do lodōwki, potym w nastympnym tygodniu bada robić, może coś tam zrobia, aha, i herbatka sie zaroz zrobia, musza sie woda postawić. Ôbejrzymy, czy to bydzie dobre, czy to pōmoże tak jak jo sie to wyobrażōm, tak jak jo by to chciała, no. Także jo wōm życza miłego dnia. Jeszcze roz dziynkuja sklepowi za współpraca, za produkty. Jo wōm życza miłego dnia. Dziynki za ôbejrzynie i do nastympnego razu. Cześć! <laughs> O, jakie to nudne było dzisiej. Jakeś take bez życia tyn mōj vlog.